Amore mio, dai, non essere gelosa. T'amo, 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 piegamene. E dimmi mamma perché con me vuoi si scontrosa. T'amo, t'amo, cosa non farei per te. Amore mio, dai, non essere gelosa. T'amo, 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 piegamene. E dimmi mamma perché con me vuoi si scontrosa. T'amo, t'amo, cosa non farei.
Cześć, witam Was, samozwańczy król Piaggio MP3 na kanale M.M.MOTORS Kolbuszowa. Zapraszam do oglądania. No, a samozwańczy król Piaggio MP3 na południową wschodnią Polskę, chciałem powiedzieć. No dobra, tyle. Tyle odcinka, koniec. Ja nie nagrywam więcej, nie chce mi się, bo urobiony jestem. Dobra, wracając do meritum sprawy. Na podnośniku mamy Piaggio MP3 500 IE 2000 chyba 17 rok, rejestracja 18. Jak widzicie, już jest tam, mieliście migawkę wcześniej. Jest już rozebrana, plastiki poszły właśnie w tej chwili, odjechały na lakiernię, a my się bierzemy za sprawy bieżące, czyli mechaniczne. Jak widzimy, wyciągamy lagi obydwie, ze względu, że jest po przejściach ta maszyna i jest jak jest. Musimy obydwie zdemontować i obydwie wymienić, niestety. Tarcza hamulcowa jest też podgięta, ma bicie, opona ma bicie, opony już jadą nowe. Zdemontujemy koło, damy na wyważarkę do sprawdzenia, czy nie jest felga ugięta, czy nie ma bicia, bo też tak może być. Bo troszkę mi się to nie podoba, no ale mówię, tu laga jest pokrzywiona, to wszystko może być złudzenie. Opony tu wlatują nowe kategorycznie, bo tam, nie wiem, gdzieś tu jest, był guz już. Guz się na nim zrobił. No i to tak to wszystko tak to wygląda. I co więcej wam mogę powiedzieć? Tyle, no tyle wam powiem, kurde. Oj Boże, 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 takie życie jest. No ale dobra, będziemy jechać z tematem. Potem tu przekładnię musimy CVT rozebrać, ze względu, że po odpaleniu koło od razu sama jedzie. Regulacja zaworów. Oleje, filtry, tuleje do wymiany jak zwykle, to wszystko jest. Klocki hamulcowe przód, no i płyny, lecimy z tematem. Nie będę wszystkiego nagrywał, ze względu, że już się widzieli nieraz. Czekajcie, postawię stojak, statyw. Widzieliście nieraz demontaż lag, tych plastików. O, tu musimy to wymienić, kolki. No jest tego sporo, jest tego sporo, czasu mało, naprawdę jest mało czasu, bo dzisiaj jest No, nie będę mówił daty, bo jak klient będzie oglądał odcinek, to powie, że pierdolnięty jestem. No ale dobra, będziemy naginać. Będziemy naginać. Ale jak klient ogląda odcinek, to mogę mu powiedzieć, że no, jest 21 dzisiaj marca, a 23 wyjeżdża. Rozumiecie? No ale jest okej, wszystko jest okej. Jest przed nami cały dzień, cała noc, cała sobota, cała noc. Damy radę. Powinniśmy dać radę. Najważniejsze to, że lagi mamy. Łożyska mamy. Widzicie, to wszystko jest kurde lipa. Lipa. No ale dobra, jest jak jest. Jakoś to będzie. Albo jakoś to musi być. No, kierownicę potem trzeba ustawić, bo kierownica jak chcę na prosto, to jest tak, koło tak, każde koło inaczej stoi. Jest, dobra, jest jak jest. Damy rady. Koniec gadania. Widzimy się już w następnym wejściu przy odpowietrzaniu tego wszystkiego. Tak, jak będę już odpowietrzał hamulce i zawieszenie. Pozdrawiam.
I like your pants around your feet, and I like the dirt that's on your knees, and I like the way you still say please while you're looking up at me. You're like my favorite damn disease. And I love the places that we go, and I love the people that you know, and I love the way you can't say no too many long lines in a row. I love the powder on your nose. Ooh, and now I know who you are. It wasn't that hard just to figure you out. And now I know who you are. It wasn't that hard just to figure you out. I like the freckles on your chest, and I like the way you like me best, and I like the way you're not impressed while you put me to the test. I like the white stains on your dress, and I love the way you pass the check, and I love the good times that you wreck. The good times that you wreck. I love your lack of self-respect while you're passed out on the deck. I love my hands around your neck. Ooh, and now I know who you are.
It wasn't that hard just to figure you out. And now I know who you are. It wasn't that hard just to figure you out.
Now I
You wonder why I'm not before. You tried, now for good, and this is it. I like your pants around your feet, and I like the dirt that's on your knees, and I like the way you still say please while you're looking up at me. You're like my favorite damn disease. And I hate the places that we go, and I hate the people that you know, and I hate the way you can't say no too many long lines in a row. I hate the powder on your nose. Ooh, and now I know who you are. It wasn't that hard just to figure you out. And now I know who you are. It wasn't.
Więc tak, mamy to odpowietrzone wszystko. To, coście widzieli, odpowietrzenie hamulców, układu hydraulicznego. Założyłem koła. W międzyczasie jeszcze rozebrałem wszystkie plastiki. Licznik mamy luzem podłączony. W ogóle to sprawdzę, bo nie sprawdzałem hydrauliki, czy bo ciśnienie nabiłem niby. Wszystko odpowietrzyłem. A. Dobra. A czy nie będzie trąbić? Jest ok, jest ok. Rozebrałem wszystkie plastiki, pokażę Wam, jak to wygląda. O tak, nie ma już. Została tylko listwa. O, z przełącznikami, a tak to wszystkie te popękane, kierownicę trzeba było rozebrać, wiadomo. Plastiki z kierownicy, żeby to wszystko działało. Tak. Ale jak jesteśmy już tu i to jest rozebrane, to kilka słów Wam powiem na ten temat tego wszystkiego. Licznik na bok.
To jest czujnik wysokiego ciśnienia od układu zawieszenia, od hydrauliki. Czasem zdarzy się tak, że ubywa Wam płynu i trąbi 5 razy. I sprawdzacie sobie na przykład tutaj na tych łączeniach, tu jest szczelnie, co nie? Akurat ta rurka jest od hamulca przedniego, a ta jest od hydrauliki. Tu sprawdzacie szczelnie, nie ma wycieków, na zacisków nie ma wycieków, a płyn gdzieś ginie. Ja Wam powiem, gdzie ginie płyn. Płyn ginie tutaj. Nie na łączeniu, tylko tu. Tu są piny i on lubi, w szczególności jak jest stary płyn niewymieniany systematycznie, to jak ktoś wymieni płyn, a świeży lub stary jest, już bardzo, bardzo długo niewymieniony jest tego, to ten czujnik lubi puścić i płyn wydostaje się tędy, przez piny. Odepniecie tę wtyczkę niebieską i wtedy tu się poci. Wtyczka się poci nie na łączeniach, nie na podkładkach miedzianych, tylko tu. I trzeba wymienić wtedy, jeżeli jest, sprawdzicie, zaciski hydrauliczne od zawieszenia są suche, tu łączenia są suche i nie kapie nigdzie, sucho jest w miarę pod motorem, zawsze puszcza ten czujnik wysokiego ciśnienia, co nie? Tu mamy odpowietrznik od hamulca przedniego, tu tył, magistralna tył, tu mamy na pompę ABS-u. No tu jest troszkę inaczej te odpowietrzanie skonstruowane jak w Piaggio MP3 do 2015 roku. Tych przedliftowych jest inaczej, bo jest, no inaczej jest, a tu jest inaczej już. Tu mamy podlicznik, wiadomo, cyk, licznik, bo jest w dwóch częściach, przekaźniki, przerywacz. Tu wiecie, co to jest? Od czego jest to? Od zapłonu rozrusznika. To wypniecie i nie ma zapłonu, nie będzie kręciło. Przekaźnik tak zwany tutaj. Przekaźnik, tam jest cewka, kierunkowskazy, wentylator, pompa, hydraulika, pompa, zawieszenie lub systemce. Tu, moment, nie wiem, czy widzicie. O, dobra, tak to przestawię troszkę. O, widać teraz. Tu to niebieskie. Switch. Switch. O co tu chodzi? Tu jest linka, która idzie do pompy. I czasem zdarza się tak, w niektórych przypadkach, nie mówię, że w każdym, ale w niektórych przypadkach, że w momencie, akumulator podepnę, bo jest odpięty. Jak będziecie widzieć teraz, pompa tłoczy ciśnienie, blokuje i tu zaciąga, co nie? Linkę. I tu są linka zaciąga i tu są jeszcze dwa klocki hamulcowe, tak jak do hamulca postojowego na tylnie koło, na półksiężyc, który się ściska, co nie? No i rozblokowujecie Opada, klocki się zwalniają, krańcówka odcina prądy, daje sygnał, że już jest na swojej pozycji pompa. Ale jak jest linka źle naciągnięta lub źle ustawiona, czasem się zdarzy, że nie dochodzi i wtedy robi pip, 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 albo piszczy, tak pip i potem przechodzi już sygnał pip, pip. To znaczy, że tu ten switch coś dolega mu, albo się psuje po prostu, czasem lubi tu pęknąć, nie łączy, albo po prostu linka jest źle ustawiona, szczególnie jak ktoś tam, że tak powiem, internetowi fachowcy, naciąg linkę, popuść linkę, popraw, bo ci linka nie ściska i ci się przewraca, jak ciśnienie spadnie, wiecie, linka jest do czego innego, ciśnienie jest do czego innego, a ktoś pisze na forum, szczególnie na tych grupach, buja mi się na bok, naciąg linkę, nie będzie się bujać, gówno, prawda? Linka służy tu, tak, owszem, ona zaciska te klocki, ale te klocki nie ściskają się na tyle mocno, jak w Metropolisie, żeby to zawieszenie stało sztywno cały czas. Ono puści, będzie się na prawo lub lewo bujać lub się położy. On służy, jest, bo jest, awaryjnie, ale jest, a tu jest odcięcie, linka przenosi na krańcówkę, sygnał daje na sterownik, na pompę, że jest w odpowiedniej pozycji i odłącza jej prąd w pompie. Do tego to służy. A tak ktoś naciągnie linkę, pompa dochodzi do swojego momentu już punktu, przekręca się, a tu nie wyłączy krańcówki i łapie błęda. Wtedy i robi pip, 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 pip. I panie, koledzy forumowicze na grupie, doradźcie, co to jest pip, dojeb linkę mocniej. No, to są właśnie co niektórzy tacy, wiecie, fachowcy, że tak powiem, z kozi trąbki. Nie obrażając wszystkich, ale dużo widzę. Ja tam staram się już nie komentować, bo to po prostu z niektórymi nie wygrasz. Chociaż raz pamiętacie, nie wiem, czy obserwujecie grupę MotoP, jeden gość powiedział, że wymienił łożyska. O, łożyska tu na ladze, bez rozpinania tych węży. Napisałem mu, że daję mu 2000 zł za każde jedno łożysko, jak wymieni bez rozpinania węży. Do tej pory się nie zgłosił. Napisałem mu 10 sztuk stoi, po 2 koła za sztukę. No jakoś nie chce przyjechać. Nie wiem. Chyba zajebany robotem jest i wymienianiem. Zbiornik do chłodnicy, rozdzielacz, pompa. To już tam będziemy kiedyś omawiać systematycznie. Ale skoro mam tak rozebrane, no to już sobie omówmy. To jeszcze tu naprzód rzućmy okiem.
Wiadomo, ta listwa tu jest od, kurde. Siedzenie ACR, hamulec ręczny, tu są wtyczki od ABS-u, tu są wtyczki, widzicie? Ja tak mówię, pokazuję tym śrubokrętem, a nie wiem, czy tu w kadrze jest. O tak. Tu są wtyczki od czujnika prędkości koła obrotowego, lewe, prawe, wtyczki od ABS-u, wyłącznik, krańcówka od ręcznego i tu jest sterownik zawieszenia na czterech szybach, trzeba tam jeszcze rozdzielacz rozkręcić z drugiej strony, stacyjka. Dobra, tyle takich głupot prostych nie będę opowiadał tutaj. Jak będziecie mieć pytania, to mówcie, piszcie, będziemy omawiać kiedyś, jak będzie kolejna rozebrana. Dobra, biorę się dalej za kolejny etap. Powiedzmy, że przód mamy wstępnie zrobiony. Wstępnie, bo jeszcze ja... Aha, drążek my wymienili oczywiście. Drążek jest wymieniony na inny. No tamten tu był uderzony i był lekko tak, przykładając do drugiego, był no przekoszony. Nie był taki jak ten. Wymieniłem drążek. Zresztą tam podkładki brakowały zabezpieczenia jeszcze górnego. To tu mamy kompletny. Biorę się teraz tak, albo za przekładnię CVT, albo za sprawdzenie zaworów. Bo klient sobie zażyczył sprawdzenie zaworów, jeszcze luzów zaworowych. Dobra, chwilę się zastanowię i... Ale wezmę chyba się za zawory, bo silnik jest zimny, niepalony od 7 godzin, więc od 6 pewnie. Nie? O, ale zimny jest, możemy się wziąć za luzy zaworowe. Dobra, ciao. No i mamy pokrywę. Widzicie to, czy nie? Sam nie widzę, co ja wam pokazuję. Muszę to przestawić. Nie przygotowałem się. Pokrywę zaworu zdjęto, znak 1, pokrywający się z tym. I tu znak i znak. W tym miejscu tu jest wypustka i kreska. I tu się pokrywa, tu się pokrywa. To tak w ramach przypomnienia tylko mówię, bo już na ten temat już w których odcinkach był poruszany. Luz zaworowy na zaworach na wydechu 0,15, 0,15, na ssących 0,15, 0,15. To tak w ramach przypomnienia. Dobra, już jest to posprawdzane, wszystko jest ok już. Wycieram uszczelkę, zakładam pokrywę. Ale wam powiem, że 9000 silnik ma przejechane, czy nie? Ale jest. Pokrywa jest ładna, wiecie? Czyściutka jest. Nie ma do czego się przyczepić, że olej nie był zmieniony. No, było zmieniany, ale to mówię, 9000, więc tego nalotu nie ma jakiegoś bardzo, bardzo dużego. No i widzicie, dekompresator. O, pyk, pyk.
On podczas jak silnik wał zrobi obroty i wałek rozrządu pyk, zamyka. Cyk. Zamyka wałek rozrządu, jest kompresja. Dobra, ja to montuję z powrotem. Linkę od ręcznego przykręcam, masę, bo to wszystko trzeba było rozkręcić, żeby to wyszło tutaj. No ale to zaraz poskładamy. I bierzemy się za przekładnię CVT i musimy zobaczyć, co tam się dzieje, bo tam się dzieje coś niedobrego.
I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man. I'm sick aside without a sense of feeling. And this is how you remind me. This is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. It's not like you to say sorry. I was waiting on a different story. And this time I'm mistaken for handing you a heart worth breaking. And I've been wrong, I've been down, been to the bottom of every bottle. These five words in my head scream, are we having fun yet? Yeah, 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 no, no, yeah, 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 no, no. It's not like you didn't know that. I said I love you and I swear I still do. And it must have been so bad, 'cause living with me must
Dobra, mamy to zdemontowane. Nie ma tragedii, aczkolwiek troszeczkę. Zaraz tu doprowadzimy to sprzęgło. To wszystko do stanu używalności. Brudu nie ma, ale te ściski są kurwa starawe. Twarde jak fiks już. Tragedii nie ma. Jak na 9000. Do pomycia, do przesmarowania, wszystko do stanu używalności zaraz to doprowadzę. I będzie gites majonez, albo i nie. Gdzie lecisz? Albo i nie, coś się wymyśli. Coś będzie, coś się zrobi, że będzie dobrze. Jest tego syfu trochę, o. Tam gdzie ślizgi pracowały, to jest pozabijane wszystko już. O. Dobra, ja się biorę za to i widzimy się już później. Ok? Ok. Ciao, bambino.
No i dobra, mamy to przekładnię zrobioną, zawory ustawione, znaczy sprawdzone. Olej właśnie zlatuje z tego, no, z silnika już. O, to wam pokażę tu. Widać, widać, zlatuje sobie spokojnie. A my w międzyczasie, ja sobie w międzyczasie manetki zdjąłem, bo będą grzane założone. Takie z Kosso kupuję ostatnio. Te manetki, powiem wam, dobry montaż, wszystko pasuje do Piaggiosa. Praktycznie mógłbym powiedzieć idealnie. No jak wiadomo, zawsze jest coś, co nie, no ale jest ok. No zaraz wam pokażę tylko co, tylko to jakoś rozpakowane jest ok. Tylko trzeba je ładnie rozpakować. No, jak zawsze. Dobra, takie coś mamy. O, maneteczki, elegancko. Wiecie, cała instalacja jest gotowa. Cyk. Pokręte, regulacja na tego. Tu wiecie, ona się kręci, ale tu jest śrubka kontrująca. No, to sobie włożymy. O, cyk, potem to się ustawi. Wiadomo, jedna manetka ma 22, a druga 25, bo 25 jest na manetkę z gazem. Cyk, no i tam cyk. O. I budżet, nie? Tylko że tu jest klej, cyk, cyk, cyk i kleimy je, żeby się nie obracały później. Można sobie elegancko to przykleić. To się przykręca po ustawieniu. Pyk, pyk. Szybki montaż, powiem wam naprawdę, jest szybki montaż. Dobra, biorę się to za podłączenie tego i dzisiaj na tyle. Jutro co? Muszę kierownicę przekręcić jeszcze. Cyk.
I co jeszcze mi zostało tutaj z takich rzeczy? No i plastiki, ale Arek tam atakuje. Jest późno, ale atakuje jeszcze plastiki, maluje. Myślę, że wszystko zgodnie z planem pójdzie i to pojedzie na czas. No tu jest taka.
Well, it's midnight, damn right, we're wound up too tight. I got a fist full of whiskey, the bottle just bit me. Oh, that shit makes me batshit crazy. We got no fear, no doubt, all in balls out. We're going out tonight to kick out every light, take anything we want, take everything in sight. We're going till the world stops turning while we burn it to the ground tonight. We're screaming like demons and swinging from the ceiling. I got a fist full of 50s, tequila just hit me. Oh, we got no class, no taste, no shirt and shit faced. We got 'em lined up, shot down, firing back straight crown. We're going out tonight to kick out every light, take anything we want, take everything in sight. We're going till the world stops turning while we burn it to the ground tonight.